Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i świątecznie, bo święta już tuż, tuż. I to, co widzicie przed sobą, to niestety, ale nie jest śnieg, to jest zwykła wata. Nie wiem jak Wam, ale mi jest naprawdę smutno, że śniegu nie ma i chociaż mamy pierwszy dzień zimy, to nic na to nie wskazuje. Patrzę przez okno, to raczej widać wiosnę, słońce świeci, nie wiem, co się dzieje. Ale dziś chcę Wam pokazać pewną jedną rzecz, którą zrobiłam na święta, dlatego w tym filmiku będzie tylko to. Jest to szczegółowe i mam nadzieję, że się Wam spodoba. Zrobiłam taki właśnie świąteczny domek i w tym celu użyłam bardzo wielu dodatków. Jak możecie zauważyć, jest wiele rzeczy z modeliny. Część z nich zrobiłam w tym roku, a część jeszcze wykorzystałam z rzeczy, które zrobiłam w zeszłym roku, a nawet 2 lata temu. Myślę, że to jest taki fajny pomysł. Zamiast przetrzymywać jakieś rzeczy z modeliny, które zrobiliście już dawno w pudełkach i one leżą i się kurzą, tak jak u mnie na przykład jest, to można to potem fajnie wykorzystać i przykleić. I od razu Wam powiem, że wszystko to przyklejałam na ciepły klej, bo wtedy bardzo dobrze się trzyma. I zaraz po kolei będę Wam pokazywać dokładnie tutaj, co użyłam i jak to wygląda. Więc tutaj, zaczynając od góry, zrobiłam taką gwiazdę z modeliny. Oczywiście przykleiłam na nią dużo brokatu i to jest zwykły brokat, taki możecie dostać na przykład w jakimś papierniczym, czy na pewno w Empiku też jest dostępne. A nawet brokat do paznokci. To już naprawdę od Was zależy, jaki macie dostępny do świeczek, też brokat jest. Tutaj zwykła wata przyklejona na filc, czyli obkleiłam filcem tutaj taką górną część tego domku. Tu przykleiłam taki, można powiedzieć, nie wiem, czy to jest wianuszek, czy jakiś taki właśnie wianek świąteczny. I kawałek wstążeczki do środka. Idziemy tutaj na dół i tu już mam inną wstążeczkę. Taką. I to też wszędzie, w każdej pasmanterii znajdziecie pełno różnych rodzajów jakichkolwiek wstążeczek. Więc jakie znajdziecie, jakie Wam się podoba i na przykład taki domek byście sobie kupili, czy to nawet nie domek, cokolwiek, jakieś drewniane na przykład pudełko możecie ozdobić. Pomyślcie o takich rzeczach na święta, to nie chodzi o to, aby wydać pieniądze, tylko o to, aby pokazać, że się ktoś postarał, że zrobiliście coś właśnie od serca i dla nich. Tutaj mamy właśnie taką gwiazdę z kwiat i nie podam dokładnej nazwy, bo się nie znam, ale jakaś kwiat betlejemski, coś takiego. Nie jestem pewna, moja babcia to uwielbia te kwiaty i zawsze je ma na święta. Tu użyłam dużo cekinów i to też kupicie je w pasmanterii, to jest naprawdę, to jest tanie, to kilka złotych kosztuje taka mała paczuszka różnych cekinów, które można też przykleić na ciepły klej albo na Inny, jaki tam sobie wybierzecie, uważacie, że jest dobry. Tutaj wiadomo, takie charakterystyczne, świąteczne laseczki, takie cukierki, czy to są lizaki. Jakiś kolorowy pączek. To już robiłam go naprawdę dawno. Tutaj pierniczek w środku i nawet w zeszłym roku umieściłam na niego tutorial, więc jeżeli nie widzieliście jeszcze, to serdecznie zapraszam do obejrzenia. Rękawica Mikołaja, tutaj właśnie w tym kwadraciku. Renifer, jakiś lizak świąteczny. Serduszko z ugryzieniem i z kawałkami czekolady i chyba robiłam to nawet jeszcze na walentynki te serduszko. Tu kolejny pierniczek z lukrem, choinka, wianek świąteczny, Mikołaj, czapka, znowu cekiny, tutaj jakiś taki, można powiedzieć, też złota ozdoba, czy to złoty łańcuszek na metry to się kupuje, taka ozdobna, też w pasmanterni, ale nie wiem, jaka jest dokładnie nazwa. I tutaj też właśnie przykleiłam to na ciepły klej. Tutaj po boku, jak widzicie, też jest jakaś taka biała wstążeczka. Tu nawet trochę widać tego ciepłego kleju, bo na to się super robi. No i właśnie taki uzyskałam efekt i mam fajną ozdobę świąteczną i zachęcam Was naprawdę bardzo do robienia takich rzeczy. Jak już mówiłam, możecie znaleźć w Empikach, w jakiś Pepco, Kiku, no nie wiem, jakie tam macie właśnie takie sklepy, gdzie zazwyczaj są wszystkie tanie rzeczy i różne z różnych rodzajów, i ubrania, i naczynia, i ozdoby, wszystko możecie takie znaleźć. Po prostu nawet świecznik możecie sobie kupić, jakiś taki prosty i poprzyklejać jakieś rzeczy z modeliny. No i możecie naprawdę komuś sprawić tę przyjemność, a jeszcze efekt jest naprawdę potem zachwycający i to jest naprawdę super. Bardzo mnie ciekawi, co o tym myślicie, jak się Wam podoba mój świąteczny domek. Piszcie w komentarzach. Jeśli Wam się podobało, to bardzo proszę o lajki. I tutaj mam jeszcze takie ogłoszenie, że na przykład w następnym filmiku, jeżeli byście chcieli, żebym Was pozdrowiła w tym filmiku, to albo piszcie do mnie w komentarzach, może to być zwykła Wasza nazwa z YouTube'a albo Wasze imię, albo piszcie do mnie wiadomości prywatne, to naprawdę z miłą chęcią w kolejnym filmiku pozdrowię wszystkich, którzy by chcieli być w tym filmiku pozdrowieni. Więc na razie życzę Wam miłych przygotowań do świąt i na pewno się jeszcze przed świętami zobaczymy i to wtedy będę Wam życzyć wesołych świąt. Więc dzięki za obejrzenie. Polubcie moją stronę na Facebooku. Do zobaczenia. Cześć!